Trwa walka o życie ojca Romanowskiej. Ela prosi wszystkich o jedno. Elżbieta Romanowska zaledwie kilka miesięcy temu powiadomiła o śmierci swojej mamy. Internauci z żalem przyjęli wiadomość, ponieważ nieco wcześniej gwiazda Polsatu prosiła ich o wsparcie. Teraz ponownie wydawał apel do swoich obserwatorów w mediach społecznościowych. Chodzi o jej ojca. Elżbieta Romanowska pożegnała mamę. Elżbieta Romanowska o życiu osobistym opowiada internautom przy pomocy mediów społecznościowych. To tam jako pierwsi dowiedzieli się o problemach zdrowotnych jej mamy. Kobieta trafiła do szpitala, gdzie pod opieką lekarzy walczyła o życie. Wówczas gwiazda programu Nasz Nowy Dom zwróciła się do fanów. Kochani, moja najwspanialsza mama, wraz z lekarzami, którzy będą ją operować, stacza dziś największą i najważniejszą walkę. Jeśli mogę was prosić, wyślijcie w ich kierunku pozytywną energię, pomódlcie się lub pomyślcie o nich przez chwilę z intencją, będzie dobrze, przekazała. Niestety pomimo starań, na początku czerwca gwiazda potwierdziła wiadomość o śmierci mamy. Zdjęcie i pożegnalny wpis wyciskały łzy z oczu. Mamuś, królowa kwiatów i sernika. Spoczywaj w pokoju. Teraz Elżbieta Romanowska ponownie zwróciła się do internautów. Niestety spotkał ją kolejny cios, tym razem w związku z tatą. Elżbieta Romanowska walczy o życie ojca. Elżbieta Romanowska o ciężkiej sytuacji taty powiedziała w mediach społecznościowych. W jednej z relacji pojawił się widok ze szpitala, w którym przed rokiem leczyła się mama prezenterki. Teraz trafił tam jej ojciec, który również walczy o życie. W sytuację gwiazdy zaangażowała się nawet stacja telewizyjna. Wyślijcie dziś pod postem dużo ciepła dla naszej Eli. Dziś bardzo potrzebuje naszego wsparcia i dobrych myśli, czytamy na profilu programu Nasz Nowy Dom. W komentarzach nie brak słów wsparcia dla prezenterki. Internauci obawiają się, że po tak bolesnym ciosie musi mierzyć się z kolejnymi trudnościami. Elżbieta Romanowska wyszła do nich z apelem. To jest jej teraz potrzebne najbardziej.
Elżbieta Romanowska wydała apel do internautów. Wpis Elżbiety Romanowskiej wywołał ogromne poruszenie internautów. Prezenterka była doskonale znana ze swojego poczucia humoru i chęci niesienia pomocy innym, co pokazywała w programie Nasz Nowy Dom. Teraz sama potrzebuje wsparcia i zwróciła się do fanów. Prawie rok temu lekarze walczyli tu o mamę, dziś walczą o tatę. Niech dziś się uda. Trzymajcie kciuki za tatę i lekarzy, którzy będą go operować, poprosiła. Wiadomość o zabiegu ojca prezenterki wskazuje na poważną sytuację. Internauci mają nadzieję, że tym razem historia będzie miała szczęśliwe zakończenie. Przesyłają gwieździe sporo siły, a jej tacie zdrowia.